Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Skupiony95, a to jest Let's Play Assassin's Creed, odcinek czwarty. Zaczynamy mniej więcej z tego samego momentu, w którym ostatnio byliśmy. Oglądałem jeszcze raz wszystkie filmiki, bo mi się puściły, jak załączyłem grę. Jesteśmy w tym momencie, drzwi się zamknęły i teraz jedyne, co nam pozostaje, to w sumie chyba tylko położyć się do łóżka. Więc połóżmy się. Wow, co to było? Następnego dnia rano. Co się nagapisz?
Muszę przyznać, że pobudka z widokiem na pana może napędzić strachu, doktorze. Obserwuje mnie pan w czasie snu?
Zawsze pana obserwujemy. Proszę wstać. Mamy dziś dużo pracy.
Ciekawe, kogo dziś przyjdzie mi zabić.
Proszę tak nie szarżować. Pańscy przodkowie myśleli prawie poprawnie, panie Miles. Jeśli śmierć paru ludzi, do tego złych ludzi, może ocalić życie tysięcy, cóż, to niewielka ofiara.
Co to znaczy prawie?
Nie pociągnęli tego rozumowania dostatecznie daleko, używając nieco oklepanego porównania. Korupcja jest jak rak. Można wyciąć guzy, ale jeśli nie usunie się źródła choroby, jest to tylko kupienie odrobiny czasu. Nic się nie zmienia bez interwencji na dużą skalę.
Chemioterapia dla mas.
Edukacja, reedukacja dla ścisłości, ale to nie takie proste i nie zawsze się udaje.
Niech zgadnę. Wy macie coś lepszego. Co to niby jest?
<laughs> Chciałby pan, żebym się wygadał.
Fajnie by było, jakby się pan wygadał. Teraz idziemy, tylko szukamy najpierw. Czy nie ma czegoś na biurku. I pamiętam, że tu szło ukraść jakiś długopis, jakiś dostęp do komputera i takie sprawy. Z jego kieszeni nawet szło. Ale chyba nie tym razem, dopiero później. Dobrze, można z Lucy pomówić. Lucy... Nie da się, trzeba iść od razu do Animusa, dobrze. To wchodzimy. Animus 128. O, to co, kontynuujemy.
Użyj swobodnego biegu, jeśli chcesz uciec z walki, gdy zostaniesz wykryty. Biegnij sprintem, by zgubić wrogów i przeskakuj przez stragany, aby unikać tłumu.
Ja żyję? Widziałem przecież, jak mnie zadźgałeś. Czułem uścisk śmierci.
Widziałeś to, co chciałem, żebyś zobaczył. A potem spałeś snem umarłych. Wszystko po to, byś mógł zbudzić się do nowego życia.
Po co?
Altairze, pamiętasz, w imię czego walczą?
O pokój we wszystkich sprawach.
Tak, we wszystkich. Nie wystarczy skończyć z przemocą jednego człowieka wobec drugiego. Odnosi się to również do spokoju wewnętrznego. Nie można mieć jednego bez drugiego.
Tak mówią.
Tak, jest! Ale ty, synu, nie odnalazłeś jeszcze tego spokoju. To niestety widać. Jesteś arogancki i zbyt pewny siebie.
A czy to nie ty mówiłeś, że nic nie jest prawdziwe i że wszystko jest dozwolone?
Nie pojmujesz prawdziwego znaczenia tego stwierdzenia, moje dziecko. Nie po to jesteś wolny, byś mógł robić, co zechcesz. To wiedza ma prowadzić twoje zmysły. Wymaga mądrości, której tobie najwyraźniej brakuje.
Co się ze mną stanie?
Powinienem cię zabić za ból, który na nas sprowadziłeś. Malik sądzi, że tak byłoby sprawiedliwie. Twoje życie za życie jego brata. Byłaby to jednak strata mojego czasu i twoich talentów. Zważ, że pozbawiliśmy cię twojego dobytku. Rangi również. Jesteś nowicjuszem. Dzieckiem jeszcze tak jak w dniu, w którym trafiłeś do zakonu po raz pierwszy. Daję ci szansę na odkupienie. Zapracujesz na miejsce w bractwie.
Już coś zaplanowałeś.
Najpierw musisz mi udowodnić, że pamiętasz, co to znaczy być asasynem.
Więc chcesz, żebym zabił.
Nie, przynajmniej na razie. Teraz musisz na nowo stać się uczniem.
Nie ma takiej potrzeby.
Inni wyręczali cię, wyszukując cele za ciebie. Od dziś sam będziesz się sobie znajdował.
Jeśli taka twoja wola.
Tak.
Powiedz mi więc, co mam zrobić.
Zostaliśmy zdradzeni. Ktoś pomagał Robertowi de Sable. Ktoś z naszych. Musisz go znaleźć, przyprowadzić tutaj i przesłuchać.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o zdrajcy?
A, o to właśnie chodzi. Dałem ci wszystko, czego potrzebujesz. Reszta należy do ciebie.
Dobrze, no a więc zaczniemy rozgrywkę. To jest jakaś misja. O, utraciłem miecz. Ukryte ostrze. Krótki miecz. Zabójstwo kontrą, noże do rzucenia. Fajnie. Czyli po prostu nie potrafię nic. <clears throat> Jestem. O, ten strój mi się bardzo podoba. Szkoda, że nie mogę takiego nosić. Bardzo fajny jest. Nawet biegać nie mogę. <laughs> Dziwne. O, tu już mogę. Dobra.
Jej, mam tylko 4 paski synchronizacji. Czyli mojego życia. Fajnie. Dobra.
Zrobisz sobie krzywdę.
<clears throat> Lećmy. Zostało jeszcze około 10 minut nagrania. Niecałe.
Pokój z tobą, Altairze.
Pokój z tobą.
Zejdź mi z drogi.
Tak, Al-Mualim prosił, żebym ci pomagał. Żebym przypomniał ci, jak polujemy na nasze ofiary.
Wiem, jak to się robi.
Możliwe, ale nie mam zamiaru być nieposłusznym.
Pośpiesz się.
Assassins mają do swej dyspozycji liczne narzędzia.
Tak, tak. Możemy podsłuchiwać, kraść, możemy zastraszać przemocą.
Dobrze, pamiętasz?
Więc mam pójść między ludzi i dowiedzieć się czegoś o zdrajcy?
Tak, zacznij od wioskowego targu. To tam po raz pierwszy go zauważyliśmy.
Wiesz, kto to jest?
Być może.
Więc powiedz mi, kto to i zakończmy sprawę.
Nie tak to działa. Idź już. I pamiętaj, zacznij poszukiwania na targu.
Dobrze. Zacznę poszukiwania na targu. Czemu nie? Dobra. Biegnijmy. O, fajna ikonka. Podsłuchanie rozmowy chyba, o ile dobrze pamiętam.
Co za głupiec, nie ma potrzeby.
O, wykonajmy skok wiary gdzieś tutaj szło. O, tu. Nie wyskakuj.
Ciekawe, dokąd się tak śpieszy.
Na targ się śpieszą. Oj, tak.
Przed czym tak ucieka?
Zagrajmy. Odsłuchajmy.
Czyżby przed kimś uciekał?
No, uciekłem.
Masz coś do powiedzenia?
Usiądźmy na tej ławce. Odlej wzrokiem.
Wiem, co widziałeś. Masun otworzył bramę. Wpuścił templariuszy.
Musisz powiedzieć Al-Mualimowi.
Nie mogę. Masun nie działał sam. Ktoś wewnątrz fortecy mu pomagał.
Skąd ten pomysł?
Wymienia się listami z kimś ze środka. Wyplatacz koszy nosi je dla niego.
To nie powód, żeby milczeć.
Ha! Ale wyplatacz doręczył mu list tuż przed atakiem. Podejrzewam, że w liście był rozkaz otwarcia bramy.
Porozmawiaj więc z wyplataczem. Może podać imię wspólnika Masuna.
Zniknął! Boi się, że zostanie w to wciągnięty.
Ha! Pewnie chowa się w którymś ze swoich koszy.
Dobrze. Znajdź wyplatacza koszyków. Dochodzenie zakończone? Okej. Widzę, jeszcze chyba 3 rzeczy będą do końca tej krótkiej misji.
Pójść tylko.
Dobrze.
Co go tak poruszyło?
To jest chyba kradzież kieszonkowa, ten znaczek na mapie. Minimapie, w sumie.
Ciekawe, co on zamierza.
Przed czym ucieka ten głupiec?
Dobrze. Za blisko, dobra. No, usiądźmy.
Kurde, tak za blisko, tak za daleko. O.
Proszę, tylko jeden! Wszystko straciliśmy w czasie ataku i nie mamy gdzie trzymać naszego ziarna.
Ja nie mogę teraz, jestem zajęty.
Chodzi o ten list?
Jaki list?
List, który dostałeś, kiedy tu weszłam? Złe wieści?
Nie wiem, o czym mówisz. Słuchaj, zobaczę, co da się zrobić, ale proszę. Muszę teraz być sam. Przyjdź później.
Jak chcesz.
Dobrze, jakiś list. Idziemy. Dziękuję. Pod uschłym cyprysem, dobra.
Rany, chyba mu się śpieszy.
Dobra, idziemy. Biegniemy pod uschły cyprys. To jest chyba pobicie.
Nie powinien tak pędzić.
Widzę, jak na mnie patrzycie. Co mówicie? Zdrajca? Nie jestem zdrajcą! To Al-Mualim nas zdradził.
A tu.
On to robi.
Szalenie. Dzisiejszy atak był tylko pierwszym z wielu. Jeśli nie ukorzycie się, przyjdą następne. Zejdźcie z drogi grzechu. Powstańcie przeciwko szaleńcowi z Masjafu. Przejrzyjcie jego kłamstwa.
Idziemy. Demagog. W sumie nie wiem, co to znaczy. Chyba osoba, która właśnie tak przemawia, albo coś w tym stylu. Jeśli ktoś wie, co znaczy demagog, napiszcie w komentarzach. Znaczy, mógłbym sprawdzić sobie tam w Google'ach albo w Wikipedii, ale możecie napisać w komentarzach, jeśli wiecie. Och, czy on nie może szybciej chodzić? Nie chcę tu robić przy strażnikach, więc chodź tu. Dobra, teraz.
To nie było mądre. Dość! Poddaję się! Poddaję!
A więc mów szybko. Nie interesują mnie twoje gierki. Czemu nas zdradziłeś i komu służysz?
Służyliśmy templariuszom. Ty też powinieneś. Ich sprawa jest słuszna.
My?
Jamal. To on powiedział mi o ich planach. Poprosił, żebym otworzył bramę.
Zdradziłeś nas. Ludzi, którzy nazywali cię bratem i chronili cię przed krzywdą.
Robiłem to, w co wierzyłem. Ale jeśli musisz mnie za to zabić, niech tak będzie. Nie boję się śmierci.
Nie ja decyduję o twoim losie. Osądzi cię Al-Mualim.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
O, fajnie. W końcu
Jesteś oskarżony o zdradę naszego bractwa i otwarcie bramy naszym wrogom.
dziękuję, dobrze.
Jak odpowiesz na te zarzuty?
Żadnemu z nich nie zaprzeczę. Jestem dumny z tego, co zrobiłem.
O, widać moje ukryte ostrze. Chyba je dostanę.
Żałuję tylko, że im się nie udało.
Dałem ci szansę, żeby wyrazić skruchę, wyrzec się zła, które kryjesz w sercu.
To nie zło, lecz prawda. Nie mam za co się kajać.
A więc umrzesz.
O!
Spisałeś się dobrze, Altairze, i zasłużyłeś, by ponownie nosić ostrze.
A co z tym, który mu pomógł?
To się jeszcze okaże. Niektórzy czynią zło ze strachu lub ignorancji. Tych da się ocalić. Inni cierpią na skażenie woli, zatrucie umysłu. Tych należy niszczyć. Wkrótce dowiemy się, jakim człowiekiem jest Jamal.
A więc przeszedłem twój test. Co teraz?
Ho, ho, ho. Dziecko moje, dopiero zaczęliśmy. Mam tutaj listę. Zdobi ją 9 imion. 9 mężczyzn, którzy muszą zginąć. To roznosiciele zarazy, podżegacze wojenni. Ich władza i wpływy trawią ziemię świętą od środka i sprawiają, że krucjaty nie ustają. Znajdziesz ich i zabijesz. W ten sposób zasiejesz ziarno pokoju zarówno dla religii, jak i dla siebie. W ten sposób możesz zyskać odkupienie.
9 istnień w zamian za moje.
Według mnie to wielce hojna propozycja. Masz jakieś pytania?
Tylko jedno. Gdzie mam zacząć?
Bardzo dobrze. Jedź do Damaszku. Znajdź na czarnym rynku kupca imieniem Tamir. Niech on będzie pierwszym, który zginie. Nie zapomnij odwiedzić biura, gdy już będziesz na miejscu. Wyślę ptaka z wiadomością do Rafika, żeby cię oczekiwał. Porozmawiaj z nim. Ma ci wiele do zaoferowania.
Gołąbek sobie poleciał.
Jeśli uważasz, że tak jest najlepiej.
Tak uważam. Poza tym nie możesz rozpocząć misji bez jego zgody.
Co to za bzdury? Nie potrzebuję jego pozwolenia. To strata czasu.
To właśnie cena za twoje błędy. Jesteś odpowiedzialny nie tylko przede mną, ale przed całym bractwem.
Niech i tak będzie.
Dobrze.
Weź swoje rzeczy i idź.
Ukryte ostrze.
Udowodnij, że jesteś jeszcze coś wart.
Daj mi je. Ja chcę ukryte ostrze. O. Musiałem mieć ucięty palec, widzę. Jestem bez palca.
Dobrze. Miecz i ukryte ostrze. Poćwiczyć na dziedzińcu. W sumie powiem tak, już minęło 15 minut, więc w tym miejscu zatrzymam. Potem filmiku.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Dobrze. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Ja dziękuję za obejrzenie. Przypominam, Skupiony 95. To było Let's Play Assassin's Creed odcinek 4. Odmeldowuję się. Nara.